Raz, dwa, trzy. Raz, mocno. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Wystarczy? Nagrywaj jeszcze, nagrywaj. No. Weź 20. Robisz 20. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Mocno, mocno. Sześć. Siedem, jeszcze raz. Dobra, starczy. Pomóż. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Mocno, mocno. Dziewięć. Wystarczy? Do boku, do boku, do boku. No, dawaj. Bez zatrzymania na górze. Szeroko. Opuszczaj niżej, opuszczaj niżej. Jeszcze raz. Dobra.
A ja uważam, że jestem przystojniejszy od ciebie, wiesz? Mimo że jestem taki chudziutki. <laughs> Ja nie mogę pakować, bo potem inaczej chciała będzie się taka malutka wydawała i nie. A przynajmniej.
I mniej ugięte ręce. O.
Dobra. Mocno, mocno. Góra. Raz. Dwa. Trzy. Mocno, mocno. Cztery, jeszcze dwa. Pięć. I wystarczy. Jeszcze raz. Dobra.
Nie wiem, jeszcze stanowię. Trudno mi to zapamiętać.
Myślę, że rano. Dół bardziej ściągaj.
To jest kurwa załadowanie.
Jeszcze dwa. Jeszcze raz. Dobra.
Co tu robisz?
Ja idę.
Czekaj, ile to jeszcze masz? Kurwa,
No.
Dobra, to się zagrzeje i później jeszcze. To będzie panem?
Wystarczy?
Lepiej wygląda na YouTube. No raczej. 2 tygodnie się przygotowywuję. I rób po kolei wszystkie pozy. No. Od razu, dalej. Dobra. Bicepsy przodem. Dobra. Dobra. Dobra.
Most muskular. No dzisiaj zrobiliśmy wspólny trening z Łukaszem. Łukasz trenował barki. Ja w tym czasie zrobiłem klatkę. I później razem zrobiliśmy triceps. Może dwa słowa na początku na temat treningu. Teraz jesteśmy w dwóch różnych fazach treningowych. Łukasz, tutaj została podjęta decyzja niedawno, żeby się przygotować do zawodów. Także tutaj aktualnie zaczął redukcję. Ja w sumie rozbudowuję masę mięśniową, także trening na barki tutaj był nieco inny. Pierwsze ćwiczenie było na dużych ciężarach, było takie ćwiczenie podstawowe, wyciskanie hantli siedząc. No jak na okres redukcji nawet niezła siła, bo Łukasz skończył 40 hantlami w wyciskaniu. Później już robił serie łączone. Unoszenie sztangi wzdłuż tułowia łączone z unoszeniem na boki. No tutaj trochę w tym unoszeniu na boki technika kulała, ale tam staraliśmy się to korygować. No i na końcu jeszcze ćwiczenie izolowane, przedni akton, unoszenie przodem i unoszenie w opadzie. To się okazało, że też Łukasz to ćwiczenie pierwszy raz robił, ale jak na pierwszy raz to technika była całkiem niezła. No co, u mnie też bez większych kombinacji zrobiłem wyciskanie na skosie, 4 serie z progresją, seria 50. Później wyciskanie na płaskiej, ja troszkę zmieniłem uchwyt na nieco węższy, łokcie troszkę bardziej do tyłu prowadziłem. Skończyłem na 120, jakieś tam dwa powtórzenia wymuszone ostatnie. I na koniec trochę zmieniłem, zrobiłem coś, czego zazwyczaj nie robię, robiłem wyciskanie hantlami na ławce ujemek, zdecydowanie lepiej czułem klatkę niż przy wyciskaniu sztangi. I to połączyłem ze ściąganiem linek na bramie, z tym, że ruch taki dosyć blisko tułowia, też nieco inną techniką. No i jednocześnie skończyliśmy, Łukasz skończył barki, ja skończyłem klatkę i jakoś doszliśmy do porozumienia, zrobiliśmy razem triceps, pierwsze ćwiczenie na dużym ciężarze, chociaż to też rzadko wykonujemy, francuskie wyciskanie sztangi siedząc z progresją. No nie wyglądało to w 100% dobrze, ale musieliśmy się oswoić z tym ruchem. Później zrobiliśmy prostowanie pod chwytem, nachwytem, przepraszam, ostatnia seria w dropsecie i na koniec takie ćwiczonko, które tutaj całkiem nieźle się sprawdza, wyciskanie pod chwytem na maszynie Smitha. Bardzo ładnie czuć tutaj tą głowę tylnią tricepsu i to połączyliśmy z prostowaniem ramion z hantlami w opadzie tułowia. No, po 10 powtórzeń w obu ćwiczeniach. No, sami byliśmy zaskoczeni, bo cały trening zajął około godziny, ale jeden drugiego napędzał, także tutaj nie było jakiegoś gadania między seriami zbędnego. Też dzięki temu udało się to dosyć sprawnie zrobić. No i co, teraz dwa słowa na temat Łukasza. No, tu Widać po koszulce, <laughs> jakich suplementów używa, ale to o tym za chwilę. Mówię, niedawno zapadła decyzja o starcie. W sumie Łukasz tego nie planował, nie było jakiegoś klasycznego budowania masy mięśniowej. Po prostu jakby z marszu zaczął przygotowania do sezonu wiosennego. No tam mu się nieco plany pozmieniały i z tego to w sumie głównie wynika. No, jak na ten okres, tak na właściwie teraz jest 8 tygodni, niecałe przed zawodami, tymi takimi docelowymi, to ma formę bardzo dobrą, bo zazwyczaj Łukasz zaczynał z dużo większego poziomu tkanki tłuszczowej. Tutaj w tym roku forma jest bardzo dobra jak na ten okres. No i ku naszemu zaskoczeniu zawsze udawało się, no tak jak mówię, z dużo wyższego poziomu tkanki tłuszczowej tą formę zrobić bardzo dobrą. Przypomnę, że Łukasz, no w sumie dwa sezony startowe zaliczyłeś, prawda?
Dokładnie.
2011 rok to był taki najbardziej udany sezon, wtedy zdobył Mistrzostwo Polski Juniorów Młodszych, bo kompletem punktów wygrał. No i później rok później jeszcze próbowałeś, prawda?
W 2012 roku.
Tam w sumie kategoria, nie udało się trafić w tą kategorię, którą żeśmy chcieli, no ale forma była też bardzo dobra, pomimo że tam w wieku 19 lat startował z chłopakami, którzy mieli 23 lata maksymalnie. No i co? I teraz kolejny sezon po jakiejś tam przerwie półtorarocznej. Z tym, że tak jak mówię, no w dalszym ciągu to będzie jeszcze kulturystyka klasyczna, bo Łukasz tu ma niezłe predyspozycje do budowania masy, na ostatni rok to właściwie skupiał się trochę bardziej na innych sprawach niż typowo kulturystyka. Ale na dzień dzisiejszy już też jestem zaskoczony, bo waga to już jest jakieś 91 kg. Limit wagowy tam jest jakieś 83-84 kg w kulturystyce klasycznej juniorów przy wzroście 1,80 m, 1,80 m.
1,80 m.
Także bez problemu powinien się wyrobić, nawet trochę tutaj myślę, że powinniśmy zwolnić, bo no miał robić Łukasz 50 minut aerobów dziennie, rano na czczo, a tutaj zmniejszyliśmy do 40, bo rzeczywiście tutaj zmiany są w sumie na tym etapie już z dnia na dzień. Także trzeba trochę przystopować, bo żeby ta forma nie była za szybko. No i co? No i trening siłowy 4 razy w tygodniu, tak?
4 plus 1 powtarzany.
Czyli 5 razy w tygodniu, z tym, że w piątym dniu powtarza trening pierwszy. Tak to się później zazębia. No, czyli tam co 4 tygodnie jakaś partia wychodzi 2 razy po prostu, czyli nieco częściej niż raz w tygodniu.
Dokładnie tak.
No ja robię codziennie, już tak jak mówiłem, 40 minut, nie?
Na trzy.
Na czczo. No może powiesz coś o diecie teraz, bo nie musimy tu wnikać jakoś w szczegóły, ale tak mniej więcej obrazowo jak to wygląda.
Na pewno jest przewaga białka w mojej diecie. Dietę oczywiście układał mi Wojtek. No efekty, tak jak mówi, zmieniają się z dnia na dzień, dlatego też musimy troszkę przystopować z tymi aerobami.
Rano jem omlet złożony z 6 jajek, większość białka, tylko jedno całe jajko.
No, że w skrócie powiemy, no, w każdym posiłku około 50 gram produktu węglowodanowego, tam głównie jest ryż, rano jakieś płatki. No, tłuszcze po każdym posiłku po 10 gram. No, węglowodany, mówię, byłem trochę zaskoczony, myślałem, że trzeba troszkę bardziej gonić, w związku z tym, że tego czasu jest nie za wiele. Także tam węglowodany po 50 gram produktu węglowodanowego tylko w posiłku, a tu się okazuje, że chyba już z tego poziomu nie trzeba będzie nic schodzić w dół, bo jest dobrze na ten etap. Także pomimo tego, że gdzieś tam w tym ostatnim okresie pół roku czy nawet roku nie przykładałeś się tak jak wcześniej, bo wcześniej wiem, że można powiedzieć, że
Dokładnie.
maniakalnie się przykładałeś tutaj, bez żadnych odstępstw, to dużo, dużo udało się zachować. No to nawet widzę, że dzisiaj troszkę po treningu popozowaliśmy. Tam pozowanie trzeba trochę podszlifować, bo ten line-up nawet nie wychodził tak jak trzeba. Ale widzę, że poprawiłeś parę takich mankamentów. Mięśnie brzucha przede wszystkim widzę, że są takie bardziej wypukłe. Nogi to akurat zawsze była twoja dobra strona, nawet na masie tam była niezła separacja. Ale też plecy wydają się takie grubsze i bardziej masywne. Także myślę, że tutaj powinno być jeszcze lepiej niż półtora roku temu na zawodach. No i też nie będzie takiej gonitwy, żeby tą wagę zrobić, no bo w tej chwili to jest 91 kilo. Dojdzie tam jeszcze odwodnienie, także no mówię tutaj nawet może będzie taka sytuacja, że będziemy tych kalorii dodawać, a nie ucinać, także zobaczymy. No suplementacja, może nawet suplementację już właściwie powierzyłem tobie, jakieś tam ogólne wskazówki dałem co do tego, może powiesz co i kiedy, w jakich ilościach. Marka już jest znana, Babson Labs, nowa firma. <laughs> Ale może powiesz co tam aktualnie używasz.
Rano do pierwszego posiłku po aerobach 30 gram izolatu firmy Babson Labs <laughs> oczywiście.
No, wszystko z tej firmy.
Przed aerobami tymi porannymi 10 gram BCAA lub 5 gram BCAA plus 5 gram glutaminy. To samo po treningu siłowym. No i na dzień dzisiejszy w zupełności tak wygląda moja suplementacja.
No, suplementów jak widać nie ma za dużo, ale no są te podstawy, które zawsze jakoś tam działają i przynoszą rezultaty. W sumie no co jeszcze powiem na temat tej ilości aerobów.
Do tego
No, kiedyś kręciłeś tych aerobów więcej, ale mówię, no nie ma co przesadzać z aerobami. Niektórzy się nastawiają, żeby robić od razu 2 godziny aerobów dziennie. Nie ma takiej potrzeby, no bo wydaje mi się, że się może nie wyrobią, albo się strasznie zapuszczą na masie, no i później trzeba tyle kręcić tych aerobów. Na twoim przypadku teraz widzę, że ta ilość powinna wystarczyć, prawda?
Tak jak Wojtek mówi, te aeroby, wystarczająca ilość tych aerobów to 40 minut, 50-40 minut i
Tak, to jest więcej w twoim przypadku nie potrzeba. No co, no może po tej redukcji, jak już wejdziemy w jakąś masę, to sobie postaramy bardziej jakieś tam słabe punkty sylwetki poprawić. No teraz już nie ma na to czasu, no bo zostało, mówię, nieco ponad 7 tygodni. I no co, no nad ramionami trzeba będzie pracować. No triceps jest bardzo dobry, no ale biceps trochę odstaje, no ale to wszystko jest do skorygowania w odpowiednim momencie, prawda? Tam w cyklu masowym myślę, że będziemy nad tym pracować, a jakie zawody tutaj Łukasz ma zamiar zaliczyć? No są w kwietniu, z tego co wiem, to już właściwie niedługo, bo to jakieś chyba 6 tygodni, Mistrzostwa Śląska, tam też jest kategoria juniorów, no jak forma już będzie taka jakaś w miarę przyzwoita, to można tam wystartować, czemu nie? Tam zazwyczaj jeszcze dopuszczają jakieś troszkę większą jakąś nadwagę drobną dla tych zawodników, którzy się szykują docelowe zawody. No i co, później Mistrzostwa Polski seniorów, bo Mistrzostwa Polski juniorów, jak wiadomo, są dopiero na jesień, Łukasz jeszcze jest juniorem. No ale zaliczy sobie start w seniorach. No i przy okazji eliminację do Mistrzostw Europy. Także tam to jest taki kluczowy sprawdzian właściwie. No. Wiadomo, że start z seniorami, no to takie spore wyzwanie. Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że Łukasz jeszcze ma 3 lata w juniorach, bo ma dopiero 20 lat. Także tam nawet nie będzie musiał mieć tego swojego limitu wagowego, tylko może troszkę więcej ważyć. No i może później jeszcze po tej Mistrzostwa Polski jakieś zawody juniorów. Nie wiem, co tam jeszcze jest, Kunice, jakiś Słupsk, prawda? Może gdzieś pojedziemy na weekend od razu przy okazji. No i może się uda w tych Mistrzostwach Europy startować. No sam jestem zaskoczony, szczerze mówiąc, bo widzieliśmy się tydzień temu. No i mówię, no w tydzień już widać taką dużą, dużą zmianę, zwłaszcza no zobaczycie sami przy pozowaniu, że naprawdę proporcje są dobre. Tylko teraz jeszcze trzeba to wszystko jakoś do końca doprowadzić. No i tutaj będziemy się widywać, myślę, że żeby co tydzień czy tam co 2 tygodnie będziemy wprowadzać zmiany. Że będziecie mogli śledzić postępy. <laughs> Miejmy nadzieję, że postępy, no innej opcji nie bierzemy pod uwagę, tak?
Dokładnie.
No i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
<laughs>